Ganki, pomożesz? Jacyś goście okradli sklep Teo i poszli do najbliższej podstacji.
Dziwna sprawa. Zamieniam się w słuch. I wzrok.
Strzelają do transformatorów? Łatwiejsze niż myślałem.
Nie prosiłem o rozkazy, kierowniku. Na pewno prąd padnie w całej okolicy?
Mój do szefa! Powiedz o Spider-Manie!
To wy okradliście sklep Teo? Gdzie jest Spider-Man? Gdzie jest Spider-Man? Rany.
Złaś się mi! Wydajność spadła do sześćdziesięciu czterech procent. Poszukaj zasilania.
Dobra myśl z tym systemem. No, jesteś w tym niezły.
<laughs> Nie tam, tylko ci kibicuję.
Muszę znaleźć kota Teo. Spider-Man! Czekaj! Czekaj! Spider-Man wszedł do szybu windy. Gotowe. Idę po ciebie, Spider-Manie. Czekaj. Spider-Manie, czekaj! Oh.
Chyba wiem, o co im chodzi. W okolicy jest bank. Bez prądu nie działa ochrona.
Jeśli przywrócimy prąd, udaremnimy napad?
Zdusimy zło w zarodku. W tym świecie tylko dwaj faceci znają przyszłość. I tylko oni mogą ją odmienić.
<laughs> Dobra, muszę się skupić.
Kto naprowadził na nas Spidermana? Derek? Ta, wiem. Zatłukę jak psa!
Wygląda na to, że ktoś im płaci. Tylko kto? Co?
Hmm, stacja nie działa.
Dam radę.
Włączam oświetlenie awaryjne. Jeśli naładujesz resztę systemu awaryjnego, przywrócisz prąd.
Dobra.
Rany! Ilu gości trzeba, żeby zepsuć podstację?
Włączyłeś oświetlenie awaryjne?
Myślałem, że to ty.
Nie, może któryś z pracowników. Trzeba uważać.
Prądu już nie ma. Po co dalej tniemy?
Żeby mieć pewność. Dla takiej szychy nie odstawia się fuszery.
Zostanie ci ślad. Co tam? Kto wam płaci? Może go znam?
Nie podoba mi się to!
Ja. Kto zaplanował napad na bank?
Załatwię cię, Pylu! No i co? Mówiłem, żeby stąd iść, ale nie! Nie ruszaj się!
Muszę znaleźć system awaryjny. Okej. Muszę iść dalej. Znaleźć główny generator i go naprawić. Ci goście ciągle mówią o swoim szefie. Kto to może być?
Stary, wielu ludzi napada na banki.
Tak, tylko pytam. Jest główny wyłącznik. Pozbędę się tych gości i spróbuję przywrócić prąd.
Palców już. Trzymajcie się, chłopcy! Ktoś chce zepsuć naszą pracę! Nie dziwi mnie.
Trudno! Koniec skradania!
Cofać się! Jest pop! Uziemić go! Ja się tak nie dam.
Sprawdzę wyłącznik. Nic z tego. Płyta nie ma zasilania. Gdzie ten generator? No proszę. Podłączony. Niech stanie się...
Już, Kiciu, już dobrze.
Spider-Man?
Nie oddam go! Nie wiesz, że to nieładnie przeszkadzać komuś w tworzeniu więzi!
To był, to był! Puszczę was, jak powiecie, kto za tym stoi i oddacie kota, dobra?
O nie! Nie dajcie mu uciec! Spotka cię!
Serio, powiedzcie, kto wam płaci. W końcu i tak się dowiem.
Mamy się ciebie bać? On jest dziesięć razy gorszy! Ja się tak nie dam! Jest mój! Daj mi się stąd!
Jak to gorszy? Od kogoś, kto właśnie zamiata wami podłogę?
Ty nie zabijasz! On tak!
Teraz spróbuj się podnieść.
Zobacz się!
Jesteś mój! Oberwie! Nie trzeba było! Z nami zagięć! Żałosny Spider-Man! Uwaga!
Teraz bezpiecznik. Tym razem na serio. Spadamy stąd, Spidermanie. Hej! Prąd wrócił, napad odwołany. Spiderman cały i zdrowy.
I to wszystko w jeden dzień. Napiszę o tych gościach i ich szefie w aplikacji M S M Z S. Może ktoś nam podpowie, co to za jedni. Do usłyszenia.
Hej, Teo, mam niespodziankę.
No tak? Jaką? Spider-Man! <laughs> Miałeś jakąś przygodę? O, tatuś prawie miał przez ciebie zawał. O, żebyś wiedział. O, żebyś wiedział. <clears throat> Y, dzięki, drugi Spider-Manie. Dzięki.
Jasne. Drobiazg.